Witam wszystkich bardzo serdecznie, świeżutko, bo zaledwie 3 dni po meczu z Legnicą, przed meczem z GKS-em Katowice. Ze mną dzisiaj Rafał Niziołek. Cześć.
Cześć.
Rafał, czy brałbyś 20 punktów po 9 kolejkach w ciemno, gdyby ktoś zaproponował przed rozpoczęciem sezonu?
Myślę, że tak. Myślę, że 20 punktów naprawdę to jest bardzo dobry dorobek punktowy i w ciemno bym wziął. Na pewno mogliśmy zdobyć więcej, ale jesteśmy pokorni i wiemy, że te 20 punktów trzeba było ciężko zapracować i ciężko walczyć.
Ten sezon się różni jakkolwiek od poprzednich?
No na pewno <laughs> tym się różni, że dobrze zaczęliśmy. Zazwyczaj te sezony zaczynaliśmy bardzo średnio i później musieliśmy się martwić do końca o utrzymanie, także na pewno tym się różni, że zaczynamy bardzo dobrze i z wielkimi apetytami.
Kiedyś powiedziałeś w wywiadzie dla kibiców, że koniec kariery zaplanowałeś w MKS-ie Kluczbork, to jest dalej aktualne?
Myślę, że tak, no dlaczego nie? No, na razie nie kończę z graniem, na pewno chciałbym jeszcze parę lat pograć. Na pewno w Odrze na dobrym poziomie, a jak będą jeszcze siły, to chciałbym wrócić do MKS-u i być może tam zakończyć swoją przygodę z piłką.
Kapitańska opaska w ostatnim meczu i gol strzelony Miedzi na wyjeździe dodały skrzydeł i pewności siebie?
Na pewno tak, no od początku tego sezonu czuję się dobrze, czuję się pewnie, mam poparcie trenera, więc na pewno czuję się dobrze i ta opaska, tym bardziej, że w Legnicy spędziłem też parę lat i takie, jak się dodatkowy taki bodziec, ale na pewno cieszy, każda bramka cieszy, a tym bardziej na takim terenie i z takim rywalem.
Miałeś już kiedykolwiek taki moment w karierze, że chciałeś zawiesić buty na kołku? Zdarzyło się?
Nie, myślę, że nie, na pewno ciężkim momentem było, jak złapałem kontuzję więzadeł krzyżowych, ale myślę, że nie, no. Czuję się dobrze, czuję się młodo, więc na pewno o tym jeszcze nie myślę.
To jeszcze takie pytanie co do kwestii drużyny, atmosfery w szatni. Często się teraz powtarza wśród kibiców słowo kolektyw, że w końcu tworzycie jedną całość. Taki moment jakiś ewidentny, w którym to zaskoczyło tak totalnie, bo widać tą zmianę mimo wszystko.
Ja myślę, że poprzednia runda, no ten skład się aż tak bardzo nie zmienił z poprzedniego sezonu i ta poprzednia runda, gdzie naprawdę z ciężkiej sytuacji wyszliśmy, utrzymaliśmy pierwszą ligę i myślę, że to było taki scalający zespół. No i to pokazujemy teraz na boisku, bo znamy się dobrze i wiemy, na co stać każdego z nas.
Inne hobby niż piłka nożna. Znam trzy z poprzednich wywiadów, czyli góry, rodzinnie, narty i podróże.
Zgadza się. Nic się nie zmieniło.
Na wszystkie masz czas?
No na pewno nie, no na pewno z nartami trzeba uważać, bo to wiadomo, jak gramy zawodowo w piłkę, to bardzo łatwo o kontuzję. Jak tylko możemy, to oczywiście w góry chętnie wyjeżdżamy całą rodziną, więc to na pewno częściej. No i podróżujemy, jak tylko jest wolny, wiadomo, że w czasie sezonu jest tego wolnego mało, no ale po sezonie, w trakcie przerwy jak najbardziej troszkę odpoczynku się przydaje.
Ty masz dwie córy?
Tak jest, dwie córki.
Czyli one cię na pewno zachęcają do innych zadań niż typowo chłopięce, prawda? Do innych hobby. Czyli masz jakąś odskocznię prawdopodobnie od piłki i typowo męskich.
No właśnie tu nie do końca, no, córa trenuje piłkę nożną, także <laughs> i tak no, bardzo, bardzo chętnie uczęszcza na treningi, więc na pewno te takie sportowe geny wszyscy mają.
<laughs> Nie? Nietrafione. Czyli jednak. I ostatnie pytanie. Rywal Gieksa. Jaki?
No na pewno ciężki, na pewno taki, z którym się ciężko gra, ale mamy, myślę, dobre wspomnienia z tych meczy. Często wygrywaliśmy i mam nadzieję, że ten sobotni mecz będzie również zwycięski.
No to teraz Rafał was zaprosi na ten sobotni mecz właśnie.
Zapraszam wszystkich serdecznie na sobotni mecz z Gieksą. Bądźcie naszym 12. zawodnikiem, a po meczu, mam nadzieję, będziemy cieszyć się razem ze zwycięstwem.